Partnerem odcinka jest Oanda T M S Brokers, dom maklerski oferujący integrację z platformą TradingView. Skorzystaj z promocji i uzyskaj kod na roczny dostęp do płatnej subskrypcji TradingView. Obowiązują warunki. Dowiedz się więcej, klikając link w opisie odcinka.
Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Ze mną jest dzisiaj pan redaktor Grzegorz Kuczyński. Polecam nasze poprzednie rozmowy. Nieraz rozmawialiśmy o sytuacji w Rosji, czy to też o grupie Wagnera, której pan redaktor poświęcił książkę. Dzisiaj o sytuacji w Abchazji. Grzegorz Kuczyński, portal i kropka p l. Kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Przez ostatnie dni trwały protesty, czy to też nasze oczy były zwrócone ku separatystycznym, wspieranym przez Rosję obywatelom Gruzji, Abchazji konkretnie. Jeszcze w piątek, my rozmawiamy siedemnastego listopada, demonstranci wdarli się do rządowych budynków. Chciałbym zapytać na początku o sytuację aktualną na wieczór niedzielny. Co się dzieje dzisiaj? Czy jest nieco spokojniej?
Trudno powiedzieć, że jest spokojniej. Tak jak tuż przed rozpoczę- rozpoczęciem naszej rozmowy sprawdzałem ostatnie doniesienia z Abchazji, no to nie ma jeszcze informacji, jak prezydent Bżania ustosunkował się do ultimatum wystosowanego dzisiaj, czyli siedemnastego listopada przez, przez opozycję, przez Radę Koordynacyjną, skupiającą kilku liderów ugrupowań opozycyjnych, a mianowicie ultimatum brzmiało tak, że do końca dnia powinien podać się do dymisji, w innym wypadku opozycja powoła rząd tymczasowy i tak jakby no, przejmie władzę w kraju, to znaczy wezwie urzędników, żeby wykonywali swoje obowiązki, zostanie zwołane posiedzenie parlamentu i tak dalej, i tak dalej. Kilkanaście godzin wcześniej wydawało się, że może dojść do jakiegoś kompromisu, bo też prezydent Bżania właściwie powiedział, że jest gotów zrezygnować ze stanowiska, no pod warunkiem takim, że opozycja, ci demonstranci opuszczą te budynki władz państwowych, które, które od pewnego czasu okupują. To oczywiście nie nastąpiło i to jest to, co jest ciekawe, Bżania w ciągu ostatnich kilku godzin, kilkunastu godzin, no dzisiaj, czyli siedemnastego listopada, kiedy rozmawiamy, tak jakby zmienił nieco tutaj stanowisko, usztywnił się, usztywnił to stanowisko, już nie ma mowy o, o rezygnacji. Jest za to, tak jak obserwuję stronę internetową takiej jakby państwowej, abchaskiej agencji prasowej jest tam mnóstwo depesz wskazujących na taką mobilizację, jakieś zdjęcia szefa M S W, który spotyka się z policjantem rannym w starciach z demonstrantami i tak dalej, i tak dalej. Wygląda na to, że, że tutaj jednak prezydent Bżania, wbrew temu, co mówiono, wcale nie uciekł do jakiejś rosyjskiej bazy. Oczywiście uciekł z Suchumi do, do swojej rodzinnej wsi Tamysz, gdzie no, może czuć się bezpiecznie. Natomiast no, na, na ten moment, czyli niedziela siedemnastego listopada, godzina niemalże dziewiętnasta czasu polskiego, no, wszystko wskazuje na to, że ta konfrontacja będzie miała swój ciąg dalszy. No i zobaczymy, czy tutaj Bżania zdecyduje się na rozwiązania siłowe, bo, bo w tym momencie tak naprawdę, jeśli mówimy o jak, jak, jak ten stan rzeczy wygląda w samym Suchumi, to jednak właśnie opozycja, opozycja tak jakby tutaj ma przewagę. Wydaje mi się, że oczywiście ostatnie słowo będzie tutaj przede wszystkim należało do Rosjan. Ja bym tu zwrócił uwagę na jedną rzecz. Pojawił się wśród tych demonstrujących pojawił się pewien abchaski oficer, który jest od, od dobrych paru lat dowódcą takiego batalionu Piatnaszka, walczącego z Ukrainą po stronie rosyjskiej, a dokładniej po stronie tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej. Co ciekawe, on kilka lat temu, kiedy obecny prezydent Bżania przejął władzę, a przypomnę, że też przejął władzę na skutek, no, no, scenariusz był podobny jak teraz, to znaczy uliczne protesty, które wymusiły na poprzednim prezydencie Hadżimbie no, rezygnację ze stanowiska po wyborach, które, które no, opozycja mówiła, że są sfałszowane. Więc wówczas ten oficer wspierał Brzanie, teraz jest tak jakby po drugiej stronie, jest przeciwko niemu. Zwracam uwagę na to dlatego, że oczywiście ten człowiek jest powiązany z wywiadem wojskowym rosyjskim. Dlatego chcę to podkreślić, bo pojawiły się też w polskich mediach, w infosferze takie twierdzenia, że no, mamy tutaj niemalże kolejną kolorową rewolucję w Abchazji, kolejny cios w, w panowanie Moskwy na tym obszarze postsowieckim, być może kolejna strata w, w tak zwanej sferze wpływów rosyjskich, natomiast nic takiego nie ma miejsca. Pamiętajmy o tym, że tak naprawdę jedna, druga strona tego konfliktu w Abchazji są zdecydowanie prorosyjskie. Ja widziałem dzisiaj informacje, też takie wpisy, że lider opozy- antyrosyjskiej opozycji no tutaj wzywa do, do obalenia obecnego prezydenta. No, problem w tym, że jak sprawdziłem źródła jakby kaukaskie, tak, piszące o Kaukazie, zajmujące się tym obszarem, to zarówno ten, ten, ten lider, jak i drugi, no oni dzisiaj rozwiali jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że, to, że te wystąpienia, ta próba obalenia władz ma, jest wymierzona w Rosję, że ma, ma oblicze antyrosyjskie. Nic takiego nie ma miejsca i wcale mnie to nie dziwi, bo, bo właściwie w Abchazji, jeśli mówimy o klasie politycznej, ona jest w całości prorosyjska i nawet ta obecna próba zmiany władzy, ona nie wiąże się ze zmianą stosunku do Moskwy, ale to są, oczywiście tutaj pewnie jeszcze przejdziemy do tego, oczywiście Rosja ma, ten, ten wątek rosyjski jest ważny, natomiast to jest, ja bym to raczej traktował jako kolejną odsłonę wojny takich dwóch dużych klanów, dwóch dużych obozów, które rządzą Abchazją od momentu jakby oderwania się od, od Gruzji, faktycznego oderwania się od Gruzji od początku lat dziewięćdziesiątych i tak naprawdę do tej pory jest tak, że no raz prezydentem jest przedstawiciel jednego obozu, a raz drugiego obozu i oni się tak jakby u władzy zmieniają.
No tak.
Czasami jest to, odbywa się drogą demokratycznych wyborów, a czasami właśnie takich protestów jak teraz, a pamiętajmy o tym, że Abchazja jest bardzo specyficzna, to jest, to jest społeczeństwo wiecowe, gdzie, gdzie taka tradycja wiecowa, klanowa, jak to u kaukaskich górali, jest bardzo istotna i po prostu no, pewne rzeczy to jest naturalne, że odbywają się poprzez zebranie tam kilku czy kilkunastu tysięcy ludzi na ulicach, chociażby Suchumi.
Chciałem zapytać właśnie, jaka jest właściwie przyczyna konfliktu, bo przypomnijmy, wiosną tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego, władze Abchazji próbowały wprowadzić pewną ustawę. Co to za ustawa i jak, z jaką reakcją to się spotkało społeczeństwa?
Znaczy, tak naprawdę tu mówimy o dwóch ustawach. Jedna ustawa została faktycznie wprowadzona i wywołała niezadowolenie Abchazów, ale jednak została przegłosowana. Ona dotyczyła tak naprawdę kwestii takich prawnych, to znaczy tego, że, że tak jakby tutaj postawiono znak równości, jeśli chodzi o odpowiedzialność sądową, karną, tak pomiędzy Rosją a Abchazją, także w kwestiach biznesowych. Ale, ale ta druga ustawa no, jest dużo ważniejsza i to ona była jakby bezpośrednim katalizatorem obecnych wydarzeń w Suchumi, mianowicie ustawa dotycząca, otwierająca tak naprawdę drogę Rosjanom, obywatelom Rosji i podmiotom zarejestrowanym w Federacji Rosyjskiej do po prostu kupowania ziemi, stawiania hoteli czy, czy apartamentów, apart hoteli i tak dalej, i tak dalej w Abchazji. Pamiętajmy o tym, że Abchazja, no to jest, jeśli ktoś tam kiedyś był, to wie, że to jest jeden z najcudowniejszych odcinków jakby Wybrzeża Czarnomorskiego. To jest, to jest taka właściwie czarnomorska riviera, bardzo atrakcyjna turystycznie. Do tej pory w związku z, z tym, że, że Abchazja de facto, jak wspomniałem, oderwała się od Gruzji i wprowadziła jeszcze w latach dziewięćdziesiątych takie przepisy, które obowiązują do dziś, a które mówią, że ziemię w, w Abchazji no, może posiadać, może kupować tylko jakby obywatel Abchazji. To wykluczało też, wtedy chodziło przede wszystkim o wykluczenie Gruzinów, bo pamiętajmy o tym, że początkowo była bardzo duża mniejszość gruzińska w Abchazji, właściwie w pewnym momencie nawet większość, ale oni po tej krwawej wojnie na początku lat dziewięćdziesiątych zostali no, wyrzuceni, to były czystki etniczne, zostali wyrzuceni z Abchazji, więc chodziło między innymi o to, natomiast to uderzało też w Rosjan. I to abchaskiej elicie, i tak naprawdę, no, powiedzmy sobie szczerze, te, te elity polityczne są powiązane ze światem przestępczym. Tak naprawdę mówimy tu o sektorze turystycznym. To jest najważniejszy, najważniejszy sektor gospodarki abchaskiej, przynoszący jakąś jedną trzecią dochodów do budżetu. I on jest kontrolowany po prostu przez grupy przestępcze powiązane jakoś z klanami, właśnie z politykami. Do tej pory było tak, że z tej turystyki właśnie oni żyli. Też no, żyli z tego zwyczajni mieszkańcy Abchazji. Ludzie niekoniecznie jakoś bardzo bogaci, ale nawet średnio czy, czy mniej zamożni. Natomiast oni obawiają się po prostu, że przegłosowanie tej ustawy sprawi, że po prostu do Abchazji wejdą gigantyczne pieniądze rosyjskich oligarchów, rosyjskich firm, którzy będą, no, będą mieli takie możliwości, że, że wykupią właściwie wszystko, co się da, co jest atrakcyjne w Abchazji i wtedy sami Abchazowie staną się po prostu tylko jakimiś najemnymi pracownikami, nie mającymi nawet własności w swoim własnym kraju. Tym bardziej, że ta ustawa no, była bardzo niekorzystna dla Abchazji, dla Abchazów, bardzo korzystna dla potencjalnych inwestorów rosyjskich, bo ona przewidywała też daleko idące ulgi podatkowe, ale też przewidywała funkcjonowanie na terenie Abchazji filii Banku Rosyjskiego, który by obsługiwał finansowo tych inwestorów rosyjskich. Co i tak, co zresztą byłoby sprzeczne z abchaskim prawem, które, które jakby zabrania działalności na terenie Abchazji zagranicznym bankom. Więc generalnie ten, ta cała ustawa, którą Rosja forsowała, no ona wywołała bardzo duże niezadowolenie Abchazów. Tak naprawdę obecne wydarzenia, to wszystko zaczęło się jedenastego listopada, kiedy, kiedy w Gudaucie, w, na południe od, od, od Suchumi doszło do takiego spotkania kilku byłych deputowanych tak zwanego parlamentu abchaskiego. Mówię tak zwanego, tak, bo, bo to jest państwo, quasi państwo separatystyczne uznawane jedynie przez Rosję, Nikaraguę, Basyrię i może jedno czy dwa państewka z regionu Pacyfiku. De facto de jure, de jure to jest, to jest część Gruzji ciągle. No i wtedy, wtedy służby zgarnęły tych, tych deputowanych dość brutalnie, później ich wypuszczono, no ale to nakręciło spiralę po prostu emocji, ludzie wyszli na ulicę, tak naprawdę wtedy to się zaczęło. To się to Tym bardziej, że piętnastego listopada, czyli w piątek, parlament miał głosować nad wspomnianą ustawą. Wtedy doszło do eskalacji tych protestów. Prezydent Bżania, władze jakby wycofały się z tego projektu. Powiedział, że nie będzie głosowany, rezygnują z niego, no ale było już za późno, bo ci demonstranci poszli o krok dalej.
Mhm.
Już nie chodziło tylko o wyrzucenie do kosza tej niekorzystnej dla Abchazów ustawy, ale też o rezygnację prezydenta Bżanii. W ten sposób doszliśmy właściwie no, do tego obecnego momentu.
Co to znaczy dzisiaj być Abchazem? Czy właściwie, jeżeli chodzi o tę tożsamość tych ludzi, którzy wychodzą na ulicę, czy da się to jakoś objąć pewne ramy? Bo wiadomo, jaka jest sytuacja. Abchazja pozostaje od dziewięćdziesiątego drugiego roku poza zwierzchnością władz w Gruzji. Separatystyczny rząd przyjmuje, że jest ona niepodległym państwem. No właśnie, jak patrzeć na to, co się dzieje pod kątem właśnie takim społecznym?
No, trzeba pamiętać o tym, że bo generalnie jeśli mówimy o Gruzji, Rosji, relacjach tych dwóch państw i tych dwóch regionach separatystycznych, mówimy o Osetii Południowej i Abchazji. No, nawet w dwa tysiące ósmym roku ta wojna rozpoczęła się od Osetii Południowej, aczkolwiek później oczywiście rozszerzyła się na Abchazję. Natomiast no, jest różnica pomiędzy Osetią Południową a Abchazją. Nie chodzi tylko o położenie, o liczbę mieszkańców, ale też chodzi właśnie o sam naród. Abchazowie to są, to są kaukascy górale, to jest naród kaukaski, bardzo bliski, blisko spokrewniony z Czerkiesami. Właściwie niektórzy twierdzą, że tak naprawdę Czerkiesi, Abchazowie czy, czy mieszkańcy kilku innych północno-kaukaskich republik, to właściwie to jest jeden naród. To, to raz. Oni są bardzo dumni. Tutaj, tutaj zacytuję nawet Wojtka Góreckiego z Ośrodka Studiów Wschodnich, który, który już kiedyś no, zapytany o Abchazję, o Abchazów, on mówił, że no, w porównaniu z innymi nacjami Kaukazu oni są stosunkowo zamknięci w sobie. Są dumni, ale są też, nie są tak wylewni jak, jak niektóre inne, inne narody. Trzeba też pamiętać o kwestiach religijnych. Tam są oczywiście prawosławni, ale jest też dużo muzułmanów i też silne są te tradycje, powiedzmy, neopogańskie, nazwijmy to tak. Czyli ta od, poczucie odrębności jest bardzo duże. Abchazowie oczywiście to, że oni mogą, mogli jakby pozbyć się zwierzchności Tbilisi, wyrzucić Gruzinów, wygrać wojnę z Gruzją, bardzo krwawą wojnę, no mogli to zrobić tylko dzięki pomocy Rosji. Oni oczywiście sobie z tego zdają sprawę, no ale, ale tutaj przez te wszystkie lata starają się jak, jak, w naj, jak w największym stopniu zachować odrębność. Oczywiście do dwa tysiące ósmego roku ta odrębność była bardziej zaznaczona.
No później to się, później to się zmieniło. Zmieniło się to jeszcze bardziej w dwa tysiące czternastym roku, kiedy podpisano nowy traktat, tak jakby sojuszniczy, prawda, Abchazji i Rosji, który de facto oznaczał taką, to, to była taka mapa drogowa powolnej inkorporacji Abchazji przez Rosję. Ale, ale oni tutaj oczywiście jakaś połowa budżetu abchaskiego, czy nawet więcej, to są dotacje z Moskwy, to pamiętajmy o tym. Zresztą ich jakby obcięcie teraz na jesieni też no, było jakby próbą wywarcia presji na Suchumi, żeby przyjęli ustawę, o której rozmawialiśmy. Natomiast Abchazowie oczywiście z chęcią te, te pieniążki przytulają, z chęcią korzystają z, z tej protekcji militarnej, wojskowej Rosji. Tutaj oczywiście jako zagrożenie wskazuje się Gruzję. Natomiast oni chcą no, tutaj rządzić się po swojemu. A, a tak jak wspomniałem, a turystyka to jest ten najważniejszy sektor gospodarki, gdzie oni mogą, no, oni, oni kontrolują ten sektor, oni na tym zarabiają, więc próby wejścia tutaj Rosjan odbierają jako taką agresję na ich, no te powiedzmy resztki suwerenności tak naprawdę w pewnym sensie. Więc tutaj pamiętajmy o tym, że, że Abchazowie są dumnym narodem, chcą zachować jak najdalej, tam gdzie się da oczywiście, odrębność od Rosji. Natomiast też pamiętajmy o tym, że absolutnie to nie oznacza, że są jakieś tam tendencje antyrosyjskie. Po prostu prawda jest taka, że Abchazja nie ma wyjścia w tym momencie.
No tak. To prawda.
Może tylko w przeciwieństwie chociażby do Armenii, prawda? No tutaj trudno mówić o tym, żeby, żeby abchaski rząd, prezydent mógł prowadzić jakąś, lawirować, prowadzić jak próby, wprowadzać jakieś próby niezależnej polityki międzynarodowej i szukać alternatywy dla Moskwy. No to, to jest niemożliwe. Abchazowie też zdają sobie sprawę z tego, jak są ważni dla Rosji pod względem strategicznym. Pamiętajmy o tym, że teraz budowana jest właśnie w Abchazji nowa baza floty czarnomorskiej. To jest dla Rosjan bardzo ważne po tym, jak Ukraińcy ich wyrzucili tak naprawdę z Krymu i zagrozili im też w Noworosyjsku. Więc Rosjanie z tą główną bazą jakby uciekają coraz bardziej na południe, jak najdalej od Ukraińców, więc też nie mogą sobie tutaj pozwolić na, na jakiś ostry konflikt z Abchazami.
Czyli tak podsumowując, Abchazja tak naprawdę chce inaczej, może nie chce zrywać relacji z Rosją, ale przede wszystkim oczekuje pewnych no, nieprzyjmowania ustawy faworyzującej kapitał rosyjski, to jest raz. Druga kwestia to jest jednak ostatnie deklaracje, pamiętam Ławrowa, że kraj jest gotów pomóc Tbilisi w zawarciu pokoju z Abchazją i Osetią Południową, tak mówił szef rosyjskiego M S Z-u Siergiej Ławrow w kontekście oczywiście wyborów w Gruzji. Protestująca opozycja z jednej strony też od razu wywiesiła rosyjską flagę na gmachu i oświadczyła, że prezydent psuje relacje z Rosją. Zastanawiam się, jak na to patrzeć. To jest jednak wielowektorowy konflikt. Nie wiem, jak też osoba, która nie, nie jest na bieżąco, ma się w tym odnajdywać.
Znaczy powiem tak, pamiętajmy o jednej rzeczy. Tutaj było wspomniana była kwestia tego, że oni chcą jednak, mimo że w kwestiach bezpieczeństwa, w kwestiach polityki zagranicznej, no, no są wasalami tak naprawdę Rosji, oni się z tym godzą, natomiast w zamian za to oczekują tego, że, że mogą sobie spokojnie zarabiać u siebie i nikt im się tam nie będzie w interesy pakował. Trochę to jest podobne, zachowując proporcje oczywiście, do Naddniestrza w Mołdawii. Tam też, tam też tym elitom naddniestrzańskim wcale się nie spieszy do jakiejś inkorporacji, tak, do włączenia się do Federacji Rosyjskiej, bo doskonale sobie zarabiali, korzystając z takiego statusu, jaki mają. Z Abchazją jest, jest podobnie. No to, to jest też, zachowując proporcje, wydaje mi się, że też przejdźmy na przykład do Ukrainy. To, że na Ukrainie mieliśmy po dziewięćdziesiątym pierwszym roku potężnych oligarchów, no i Ukraina, powiedzmy, prowadziła taką politykę, no powiedzmy takiego lawirowania, taka szara strefa bardzo długo między Zachodem a Wschodem, a nie chciała, nie chciała wchodzić jakoś za mocno w objęcia Rosji i, i jednak te rządy Janukowycza, które były zdecydowanie prorosyjskie i zaczęły zagrażać interesom oligarchów ukraińskich, one też doprowadziły do, do tej rewolucji. To wynikało z tego, że po prostu ci oligarchowie ukraińscy bali się wejścia oligarchów rosyjskich z, z ich dużym kapitałem. No, tak jak mówię, zachowując proporcje z podobnym zjawiskiem, podobną postawą ze strony elity abchaskich, mamy do czynienia właśnie teraz. Druga rzecz, o której się, wydaje mi się, której nie, nie, nie należy lekceważyć, no to jednak jest moim zdaniem rozgrywanie tych elit abchaskich też w jakimś stopniu przez Rosjan. Być może to jest też jakaś konkurencja pomiędzy, pomiędzy jakimiś ośrodkami wpływów w samej Rosji. Tutaj, tutaj na przykład wspomniałem o tym oficerze, dowódcy batalionu Piętnaszka, który jest związany z wywiadem wojskowym rosyjskim, więc wywiad rosyjski tutaj prowadzi jakąś swoją grę, ale na przykład z drugiej strony ta ustawa, która miała wejść w życie, która miała faworyzować jakby biznes hotelarski, tak, rosyjski, no to ona była w dużej mierze w interesie jednego człowieka, no Tkaczewa, byłego gubernatora kraju krasnodarskiego, czyli, czyli no, też północny Kaukaz właściwie. Więc tutaj ja bym też, ja się wcale nie zdziwię, jak, jak okaże się, że, że te, te, ten spór, te konf-, ten konflikt pomiędzy powiedzmy w łonie abchaskiej elity, to też jakoś jest zastępczy spór pomiędzy jakimiś ośrodkami wpływów władzy, chociażby biznesowej nawet, jeśli nie politycznej, czy pomiędzy służbami w samej Rosji, bo, bo prawda, jedno jest pewne, tak? I to można powiedzieć, jeśli ktoś nie obserwuje tego jakby na bieżąco, tak? No, nie siedzi w tej Abchazji, powiedzmy, czy w Kaukazie Północnym, to warto pamiętać jedną rzecz. Akurat w Abchazji no, nie ma takiej opcji, żeby doszło do jakiejś tak zwanej kolorowej rewolucji poza wiedzą, poza wiedzą Rosji. Nawet w Armenii mogło do tego dojść kilka lat temu, aczkolwiek też władzę przecież przejął wówczas prorosyjski Nikol Paszynian, ale nie w Abchazji. W Abcha- Abchaz, Abchazowie doskonale zdają sobie sprawę, że oni są na dobre i na złe związani z Rosją, póki Rosja jest taka, jaka jest w tej chwili. I oni muszą po prostu już tylko jakby dostosować się do tego, lawirować tutaj, tutaj na tym polu, więc to jest, mówiąc krótko, to nie jest, to nie są protesty antyrosyjskie, to nie jest żadna kolorowa rewolucja, która może osłabić Rosję w tej części Kaukazu Północnego. To jest po prostu rozgrywka pomiędzy dwoma równie prorosyjskimi obozami. Powiem więcej, Bżania i ten obóz właśnie, bo ja mówiłem wcześniej o tych dwóch takich głównych obozach politycznych, polityczno-biznesowych, które na zmianę rządzą Abchazją. Właśnie ten obóz obecnie rządzący formalnie, mam na myśli prezydenta Bżanię, on tak naprawdę e, e, można powiedzieć, że był mniej prorosyjski niż, niż ci ich rywale. Oczywiście no, zostali zmuszeni w pewnym momencie do forsowania tej ustawy, ale generalnie patrząc na te ostatnie dziesięć dwadzieścia lat, to, to na tej skali powiedzmy oni są troszeczkę mniej prorosyjscy niż obecna opozycja i też warto o tym pamiętać i nie przedstawiać tych protestów jako kolejnego problemu Moskwy. Być może to jest problem w tym sensie, że coś tam jest jakieś zamieszanie w, na terenie jednego z wasali Kremla, ale, ale nie wydaje mi się, żeby coś bardzo złego dla Rosji z tego wyniknęło, tym bardziej, że ta opozycja nawet wysunęła jako kandydata na pełniącego obowiązki prezydenta do, do wyborów, a pamiętajmy o tym, że te wybory i tak miały się odbyć wiosną przyszłego roku, wysunęła obecnego wicepremiera, więc tak, tak, to, tak to w Abchazji wygląda. Tutaj trudno mówić o jakiejś antysystemowej opozycji.
Drodzy Państwo, w rodzinie również są nieporozumienia i o tym trzeba pamiętać. Grzegorz Kuczyński, bardzo dziękuję panu redaktorowi.
Dziękuję bardzo.
I Państwu dziękuję za odsłuchanie. Zapraszam do poprzednich rozmów na temat Abchazji, między innymi rozmowa z profesorem Fedorowiczem, między innymi Abchazja, kraj, który nie istnieje. Kłaniam się nisko, do usłyszenia.